Jak umieszczać filmy na stronie? Ściśle rzecz biorąc, filmy we wpisach blogowych. Oczywiście nie będziemy tak naprawdę umieszczać widea na stronie, w tym sensie, że najpierw trzeba to wideo wgrać na przykład na popularny serwis YouTube. I to wideo, jeżeli mamy już link z YouTube'a, to bardzo prosto możemy osadzić na naszej stronie we wpisie blogowym. Jak już to realizujemy? Czyli wpisy, wszystkie wpisy i mam kolejny wpis, dodaj nowy i to będą tym razem w nagłówku H1, czyli w tytule przewodniki wideo. Wideo Zakopane. Zakopane, powiedzmy, tak? No i teraz nowy typ bloku to będzie tutaj YouTube, YouTube, tak. I teraz muszę mieć tutaj link do filmu, który chcę osadzić na YouTubie. I po prostu tutaj wprowadzam link i naciskam osadź. I w tym momencie mam przewodnik po Tatrach z YouTube'a. Daję plus YouTube i na przykład drugi, kolejny film chciałbym osadzić. Oczywiście mogę tutaj wprowadzać akapity, opisy, czyli na takich samych zasadach jak edytować jak inne wpisy blogowe. I mam tutaj już w tak prosty sposób osadzone moje wideo na stronie. I teraz daję opublikuj. Wcześniej musiałbym zadbać też o jakieś zdjęcie przewodnie do tego, czyli tutaj kategorię jeszcze przewodnik, daję Tatry i obrazek wyróżniający. Tak, klikam i z mojej biblioteki wybiorę sobie jakiś obrazek wyróżniający z takim widokiem na Tatry, o proszę. I teraz aktualizuję i patrzę, jak wygląda ten wpis z osadzonymi plikami wideo. Oczywiście wchodzę na moją domenę od strony użytkownika, patrząc blog i tutaj mam wpis, tak, najnowsze wpisy, przewodniki wideo Zakopane, proszę. No i tutaj mam osadzone wideo. Mogę tutaj oczywiście oglądać te wideo tutaj.
Włączać sobie je i oglądać z poziomu strony. I również przez to mam ruch i na stronę do na przykład moich tekstów i również jeżeli ktoś ogląda to wideo z poziomu mojej strony, to również generuje ruch na przykład na moim kanale YouTube'owym, gdzie jakieś wideo publikuję. Także warto mieć swój kanał YouTube'owy, który też będzie uzupełniał w tym momencie nasze wpisy blogowe. Krótka lekcja tym razem, ale dlatego, że to są bardzo proste rzeczy, jak opublikować wideo na stronie, wideo w tym momencie z serwisu YouTube. Jak widzicie, to jest bardzo proste. Zapraszam do kolejnych kroków w edytorze WordPress, a ściślej rzecz biorąc w systemie CMS WordPress, Content Management System, edytor to Gutenberg, a WordPress to system zarządzania treścią, Content Management System i edytor Gutenberg wykorzystaliśmy właśnie do osadzenia tutaj wideo z YouTube'a.